Wysokość rachunków za energię czy dbałość o budynek. Przed takim wyzwaniem stoją mieszkańcy zabytkowych domów i kamienic. W podcaście Stare budynki, nowe wyzwania poruszamy trudne kwestie związane z zagrożeniem ubóstwem energetycznym, które zagraża nie tylko mieszkańcom, ale także samym budynkom. Punktem wyjścia do dyskusji jest raport Zagrożenie ubóstwem energetycznym mieszkańców zabytkowych budynków, który powstał jako odpowiedź na pilną potrzebę lepszego zrozumienia specyfikacji wyzwań związanych ze zwiększeniem efektywności energetycznej budynków. Według danych Unii Europejskiej około 70% naszego zasobu budynkowego jest nieefektywne energetycznie. W tym mieszczą się także budynki historyczne. Tych wybudowanych przed 1945 rokiem zamieszkuje około 20% Polaków. Nazywam się Natalia Gnoińska i w imieniu Fundacji 8 Marca oraz konsorcjum projektu Tak Lepiej zapraszam do wysłuchania dzisiejszej dyskusji. Moimi gośćmi dzisiaj są pani Katarzyna Sielicka, archeolożka i konserwatorka zabytków architektury, kierowniczka działu muzealnego Zamku Książ w Wałbrzychu. Cześć Kasiu.
Dzień dobry.
Oraz pan Piotr Nazarko, prodziekan do spraw rozwoju Wydziału Budownictwa, Inżynierii Środowiska i Architektury Politechniki Rzeszowskiej. Witaj, Piotrze.
Witaj, dzień dobry.
Na początek mam do Was takie wspólne pytanie. Reprezentujecie dwa trochę różne światy, jeden bardziej akademicki, powiedzmy działający w obszarze innowacji, drugi bardziej taki praktyczny, związany z codzienną pracą z budynkami historycznymi, z zabytkami. I słychać w bardzo wielu dyskusjach, że mamy pewną lukę wiedzy, lukę kompetencji i wiele wyzwań, z którymi mierzymy się w obszarze renowacji budynków historycznych. I takie wspólne pytanie na rozgrzewkę, powiedzmy, biorąc pod uwagę koszty renowacji historycznych budynków, które mogą stać się przyczyną często właśnie ubóstwa energetycznego mieszkańców tych budynków, brak też środków na renowację, który stanowi zagrożenie dla samych budynków, tak nie dla jego mieszkańców nawet bardziej, to biorąc pod uwagę proces kształcenia, zarówno na kierunkach związanych z budownictwem, jak i kierunkach stricte konserwatorskich, jakie widzicie luki kompetencyjne, które należałoby zaadresować, żeby wyposażyć fachowców w odpowiednie kompetencje i wiedzę, tak żeby byli w stanie działać w tych trudnych warunkach?
Tak, na naszym wydziale, tak jak Natalia wspomniałaś, w tej nazwie wydziału są trzy kierunki, czyli budownictwo, architektura i inżynieria środowiska. I właśnie tutaj o kształceniu w tych trzech głównych kierunkach chciałbym do tego nawiązać, bo rzeczywiście w kształceniu inżynierów budownictwa występuje luka dotycząca zastosowania materiałów właśnie w odniesieniu do takich zabytkowych obiektów. Generalnie studenci uczą się o materiałach budowlanych, ale w kontekście właśnie tych materiałów, które dawniej były stosowane. O historii architektury studenci na budownictwie się uczą, Natomiast tutaj rzeczywiście w obszarze stosowania tych materiałów to widzę taką lukę. Natomiast na kierunku architektura są specjalności, są też wydawane tematy prac dyplomowych dotyczące konserwacji zabytków, ale może bardziej pod kątem rewitalizacji takich obiektów czy przestrzeni niż materiałów, czy stosowania właśnie w odniesieniu do konkretnych obiektów. I nawet bym powiedział, że studenci chętniej wybierają takie tematy związane z projektowaniem nowych obiektów, niż są zainteresowani na pewnym takim zawężeniu swojej specjalności do obiektów zabytkowych. Także istnieje tutaj taka przestrzeń, która wymagałaby uzupełnienia. Aczkolwiek na naszej uczelni akurat nie jest jednostka, która tym dziedzictwem kulturowym, zabytkami, konserwacją się zajmuje.
Wskazujesz z jednej strony na pewne elementy, które można by poprawić w programie jako takim, ale też dużą rolę pewnie odgrywa promocja i to, jak zawód w ogóle architekta pracującego z budynkami już istniejącymi jest przedstawiany, tak? Czyli trochę studenci nie widzą swojej perspektywy w takiej wąskiej specjalizacji.
Tak. Może nie jest to po prostu tak atrakcyjne jak zaprojektowanie nowego budynku użyteczności publicznej, nowoczesnej biblioteki, czy jakiegoś wieżowca pod cele mieszkaniowe, czy właśnie biurowe, jako pewnej wizytówki dla takiego projektanta, właśnie w porównaniu do tematów, które związane są z konserwacją zabytków, ale też może dlatego, że to jest trudniejsze, tutaj ta stereotypowa, a może nie kwestia współpracy chociażby z konserwatorem zabytków i pewnych ograniczeń, które z tego wynikają, może mieć po prostu wpływ na decyzję tych młodych ludzi.
Kasiu, a swoje perspektywy jako praktyka.
Ja bym tutaj chciała wskazać, wydaje mi się takie właśnie z perspektywy praktycznej, trzy chyba obszary, które wydaje mi się, że wymagają więcej uwagi. Pierwszy i chyba taki najbardziej podstawowy, który leży już, można powiedzieć, w takim konflikcie na linii prawa a praktyki, ponieważ w Polsce obowiązuje ustawa o ochronie i opiece nad zabytkami, która w swoim artykule 37 dokładnie precyzuje, kto może kierować pracami konserwatorskimi przy zabytku, czyli de facto przy obiekcie, przy budynku historycznym. A kiedy dzieją się tam prace także stricte budowlane, jak w zakresie na przykład termomodernizacji, musi tam na tym obiekcie także sprawować kontrolę osoba kierująca tymi pracami, która według ustawy ukończyła studia magisterskie w zakresie konserwacji zabytków, których to w Polsce nie ma takiego kierunku studiów, żadna uczelnia nie kształci magistrów konserwacji zabytków. Mówimy o architekturze, tak? Oczywiście mamy uczelnie, które kształcą konserwatorów dzieł sztuki. I praktyka później wygląda tak, że taki konserwator na przykład malarstwa kieruje pracami na przykład przy zabytkowej elewacji, tak? Nie mając podstaw z zakresu tradycyjnej technologii budowlanej. To jest pierwszy obszar. Drugi to jest bardzo duża luka na rynku z zakresu rzemieślników, czyli przedstawicieli po prostu rzemiosła budowlanego. Nie mamy w Polsce tynkarzy, dekarzy, osób, oczywiście stolarzy, cieśli, osób specjalizujących się w tradycyjnych materiałach i tradycyjnym budownictwie, tak? Tego nam brakuje. No i po trzecie, coś, o czym bardzo, bardzo bym pragnęła i jest to bardzo potrzebne, tak jak mówiłaś, Natalio, z perspektywy właśnie tych osób, które doświadczają ubóstwa energetycznego, być może nawet najbardziej, tego, żebyśmy kształcili osoby, które w całości taki proces będą w stanie koordynować i nadzorować, tak? Czyli taka osoba, która ma bardzo wszechstronne wykształcenie z zakresu historii architektury, fizyki budowli, technik budowlanych, rzemiosła i potrafi cały ten proces trzymać nad nim pieczę i koordynować od początku do końca, jednocześnie w każdej z tych dziedzin posiadając taką wiedzę, która jej pozwoli na to, żeby ten proces skoordynować bez uszczerbku dla obiektu czy dla interesariuszy, tak? Bo mamy i interesariuszy, którzy po prostu chcą mieć komfort użytkowania takiego budynku i jakieś względy ekonomiczne, z drugiej strony mamy ten obiekt i brakuje nam takiej osoby, która będzie miała wizję totalną, tak? Bo mamy osoby, które przychodzą na taki plac budowy i ze swojej perspektywy coś oceniają, z perspektywy jakiejś wąskiej dziedziny, w której są oczywiście specjalistą i naturalnie specjalistów w tych wąskich dziedzinach też potrzeba, ale brakuje takich osób, które by w całości potrafiły taki proces koordynować.
To na pewno nie jest łatwe, szczególnie, że takich osób potrzebujemy już teraz, więc poza tym, że oczywiście na uczelni można próbować to uwzględnić z czasem w ramach kierunku i w ramach curriculum na uczelni, no ale potrzebujemy też takich ekspertów tu i teraz. I Piotrze, do ciebie takie pytanie, czy w ramach właśnie współpracy uczelni z sektorem budowlanym jest przestrzeń na to, żeby zaoferować takie ścieżki kształcenia dla osób, które już są na rynku pracy, ale które gdzieś tam widzą właśnie przez to swoje doświadczenie też pewną potrzebę specjalizacji i trochę rozszerzenia swoich kompetencji, tak? Bo tak jak Kasia wspomniała, to jest bardzo złożone zagadnienie. Praca z budynkami już istniejącymi to nie jest tylko zagadnienie dla architekta, czy konserwatora, czy na przykład tynkarza. Wymaga to troszeczkę szerszego zrozumienia tutaj kontekstu tego obiektu, z którym się pracuje i jego wartości. A może są w ogóle inne sposoby dzielenia się wiedzą, może już są na przykład takie programy, nie wiem, mentoringowe, o których słyszałeś albo które dzieją się niekoniecznie na uczelni, ale gdzieś tam w otoczeniu bliskim uczelni.
Tutaj uczelnia odpowiada na zapotrzebowania z otoczenia gospodarczego, proponując także programy chociażby studiów podyplomowych, czy jest też formuła kursów czy szkoleń możliwa do zorganizowania. I jak najbardziej od strony takiej formalnej jest to możliwe. Jeśli tylko takie zapotrzebowanie zostanie zgłoszone, to uczelnie właśnie mają te formy, którymi mogą także świadczyć usługi i dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Natomiast obecnie na naszej uczelni ani nie spotkałem się z takim sygnałem właśnie od praktyków, którzy by chcieli zgłębić ten obszar i jakby zająć się właśnie chociażby w zakresie konserwacji, rewitalizacji obiektów. Natomiast to, z czym się spotkałem, to programy finansowane ze środków strukturalnych, na przykład związane z organizacją studiów podyplomowych dla ekspertów, doradców właśnie w zakresie energetyki, właśnie w takim ujęciu globalnym, nie tylko eksperta, który jest doradcą w zakresie fotowoltaiki albo odnawialnych źródeł energii w sensie stosowania pomp ciepła, ale osób, które mogłyby te technologie, które na rynku funkcjonują, biogazownie, także technologie wodorowe, które się ciągle rozwijają, właśnie móc doradzać w szerszym zakresie niż tylko to, co wynika z doradztwa w zakresie właśnie tych przedstawicieli handlowych. Także taka oferta czy zapytanie do uczelni niedawno spłynęło. W odpowiedzi na to przygotowujemy program studiów podyplomowych właśnie dla takich ekspertów, dla województwa podkarpackiego, którzy takie usługi będą świadczyć i to podaję jako przykład tych możliwości nawiązania też współpracy i pomiędzy uczelnią a sektorem związanym z konserwacją zabytków. Jeśli tylko taka potrzeba będzie, to jak najbardziej taka oferta może się pojawić. Natomiast też Wśród pracowników mamy takie osoby, które właśnie w obszarze konserwacji zabytków także profesjonalnie prowadzą działalność i tutaj ich doświadczenie w tym zakresie byłoby bardzo cenne, ale nie ukrywam, że w zakresie tych rzemioseł, które jakoś tam giną, tak, myślę o cieślach, o osobach, które od strony takiej wykonawczej są ekspertami. Tutaj potrzebne byłoby wsparcie z tych organizacji, które właśnie albo są zaangażowane w odtwarzanie takich elementów, czy uwiecznianiem tego, rekonstrukcją. Tutaj na pewno byłoby potrzebne zaangażowanie również takich osób, które znają się na tym, co robią i bez tego sobie też nie wyobrażam, że uczelnia byłaby w stanie przygotować ofertę właśnie dopasowaną do tych potrzeb.
To Kasiu, w takim razie tutaj poniekąd zostałaś wywołana do tablicy, bo czy myślisz, że instytucje związane właśnie z kulturą, z dziedzictwem, takie jak Zamek Książ, czy takie jak Wieża Książęca w Siedlęcinie, czy Muzeum Jana III Sobieskiego w Wilanowie, tak jest bardzo wiele instytucji, które prężnie działają i są pewną skarbnicą wiedzy też jeśli chodzi o dobre praktyki, jeśli chodzi w ogóle o pracę z dziedzictwem i to, czego wymaga też utrzymanie artefaktów w odpowiednim środowisku wewnętrznym. My tutaj bardziej myśląc o użytkownikach, tak o jakości powietrza, o tej przystępności cenowej, też myślę, że patrzymy bardziej na takie podejście, co jesteśmy w stanie wykonać sami, jak tą wiedzę przygotować w przystępny sposób, tak żeby ona była trochę na wyciągnięcie ręki. I Kasiu, czy myślisz właśnie, że jest tutaj rola instytucji, które zajmują się tak dziedzictwem w tym, żeby tą wiedzę przekazywać, ewentualnie właśnie, żeby być tym impulsem dla uczelni, dla środowiska akademickiego, żeby tworzyć takie programy i pomagać w tworzeniu ofert, które zapełnią tą lukę, o której wspominaliśmy na początku?
Myślę, że tak. Ja w ogóle zawsze stoję na takim stanowisku, że nauka wszelaka czy badania mają taki sens o tyle tylko, jeśli są w stanie znaleźć przełożenie na życie codzienne ludzi. Bo przecież jaki miałaby sens nauka, jeżeli nie znajdowałaby zastosowania w praktyce i nie przekładała się na to, żeby nasze życie było chociaż troszkę lepsze. I tutaj oczywiście myślę, że jeżeli wskazujemy na takie zabytki monumentalne, zabytki takie jak chociażby ten, w którym jestem w tym momencie, jak Zamek Książ, to myślę, że tutaj jakby mamy sytuację dosyć mocno zaopiekowaną, tak? Bo to są wiadomo takie miejsca, na których się koncentruje uwaga specjalistów, na których się koncentrują się środki finansowe, więc tutaj można powiedzieć, że sobie bardzo dobrze radzimy w Polsce z tego typu obiektami. Natomiast oczywiście brakuje właśnie przełożenia tej wiedzy A przede wszystkim praktyki na taką codzienność właśnie ludzi, tak, użytkowników tego zasobu budowlanego, który wciąż jeszcze i miejmy nadzieję, że tak będzie, dominuje w Polsce, czyli tych obiektów już istniejących, tych budynków bardzo często właśnie o charakterze historycznym, tych wzniesionych przed II wojną światową. I mam tutaj na myśli tak naprawdę ruszenie w teren, bo to bardzo często mówimy o osobach, użytkownikach tych obiektów, które nie wyjdą z taką inicjatywą, żeby pojechać na jakiś kurs, szkolenie do Warszawy. Tak? Na ten moment bardzo dużo takich rzeczy się dzieje w dużych ośrodkach skupionych gdzieś właśnie w Warszawie, w Krakowie. To jakby z tą wiedzą musimy wyjść do nich, nawet na ten poziom taki bardzo lokalny, nie tylko gminny, ale chyba też na poziom sołectw. I to jest taka praca u podstaw, bo z jednej strony powinniśmy w jakiś sposób przekazać, na czym polega ta wartość, tak, tych obiektów historycznych, czyli pozwolić tym osobom, użytkownikom w ogóle zrozumieć, z jakiego powodu oni mieliby chcieć podejmować jakiś większy wysiłek, po to tylko, żeby coś ochronić, tak? Czyli jakby przede wszystkim uwrażliwić ich na tą wartość i mam na myśli oczywiście tą wartość taką wzniosłą, tak, jaką daje samo dziedzictwo, ale nawet taką prozaiczną sprawę, tak, czyli w jaki sposób ludziom przekazać tą informację, że budynek historyczny, który posiada elementy oryginalne, takie chociażby jak stolarka okienna, być może jeszcze nie dzisiaj, bo nie mamy tak aż bardzo świadomego rynku w Polsce, ale myślę, że za kilka lat dogonimy pod tym względem resztę świata, a przynajmniej świata zachodniego i ten obiekt, który zachowa te swoje oryginalne elementy, stolarka okienna, stolarka drzwiowa, pokrycie dachowe, będzie dużo więcej wart na rynku nieruchomości niż ten, który będzie pozbawiony tych cech, tak? Z drugiej strony, okej, już powiedzmy jesteśmy na tym etapie, że ludzie to zrozumieją, no ale przecież oni myślą o tym, co jest tu i teraz. Teraz chcą płacić niższe rachunki, teraz chcą mieć w domu ciepło i sucho. Więc tutaj dalsza rola, żeby im przekazać tą wiedzę i te informacje, w jaki sposób i to w sposób ekonomiczny mogą to zrobić ze swoim budynkiem, żeby on z jednej strony zachował te swoje cenne wartości, ale z drugiej strony też był komfortowy w użytkowaniu. Pamiętajmy, że kiedy mówimy o technologiach tradycyjnych, tak, chociażby takich jak użycie wapna, dzisiaj doszliśmy do takiego absurdu, że tak zwani fachowcy na rynku budowlanym mówią nam, że to jest bardzo trudna technologia, że wymagająca bardzo skomplikowanego procesu. Pamiętajmy, że 100 lat temu to była technologia, podstawowa wiedza, którą posiadał każdy użytkownik domu na wsi. Każdy potrafił tynkować wapnem, każdy potrafił co roku sobie tą chałupę odmalować, tak? Więc też musimy jakby to oddemonizować. Oczywiście, że wielkim koncernom zajmującym się chemią budowlaną na tym zależy, żebyśmy my uważali materiały tradycyjne za trudne w obsłudze, a skomplikowane systemy tychże firm za niezbędne, tak? Tylko że potem te skomplikowane systemy kończą się na tym, że nawet ci fachowcy nie potrafią tych skomplikowanych systemów użyć. I co z tego, że on zakłada 10 kroków, jak te kroki są wykonywane w złej kolejności, nie tak jak trzeba i cały ten system idzie na marne. Więc moim zdaniem powinniśmy jednak wrócić do tych materiałów, które są proste i spróbować zrozumieć, jak przy tych prostych materiałach i prostych rozwiązaniach zapewnić ekonomiczny rezultat, tak? Bo moim zdaniem zabytek to jest budynek historyczny, w nim się sprawdza wszystko to, co jest proste. Każda technologia, która się okazuje, że jest skomplikowana, nie znajduje zastosowania w obiektach historycznych.
Tutaj na pewno budynki historyczne mają swoją specyfikę i jest to ważne, żeby rozumieć i w ogóle wykonać ten wysiłek, tak, żeby zrozumieć, jak funkcjonuje dany budynek w funkcji, którą pełni, czy funkcji, którą ma pełnić, tak, jeśli mówimy na przykład o modernizacji, czy na przykład adaptacji jakiegoś obiektu na obiekt na przykład mieszkaniowy. Ale Piotrze, w takim razie pytanie do ciebie, bo mówimy o technologiach tradycyjnych, mówimy o takim powrocie trochę do prostoty i pełna zgoda, Kasiu, ja też uważam, że wracanie do materiałów naturalnych, czy wracanie do prostych technik jest bardzo ważne, jest też korzystne dla zdrowia i często wiąże się wbrew pozorom z niższymi kosztami wykonywania tego typu działań, co myśląc o ubóstwie energetycznym, tak jest dosyć ważnym zagadnieniem, żeby działanie, które podejmujemy, tak modernizując nasz budynek, było przyjazne dla portfela, przyjazne dla zdrowia użytkowników i dla budynku i przynosiło wymierne, wymierne korzyści później na rachunkach. Ale właśnie, Piotrze, pytanie do ciebie, bo mamy różne zdobycze technologiczne, takie jak programy, które pozwalają na symulację czy na modelowanie różnych scenariuszy. I pytanie, czy mając pod ręką takie programy jak właśnie BIM, czy jak na przykład WUFI, który gdzieś tam pozwala na symulacje klimatyczne i na sprawdzenie, jak różne materiały się zachowują w czasie, czy możemy gdzieś znaleźć w tym, tak, w tym zastosowaniu technologicznym taki wspólny grunt, żeby też planować, tak, bo to, co gdzieś tam wybrzmiało w twojej wypowiedzi, Kasiu, to też jest planowanie pewnych działań, tak jak kiedyś co roku były prowadzone prace naprawcze, tak, czy prace gdzieś tam poprawiające stan techniczny budynku. Dzisiaj raczej myślimy od dużego remontu do dużego remontu, więc pytanie, jak też wykorzystać może właśnie te zdobycze technologiczne, żeby planować pewne działania i zmniejszać ten koszt jednorazowy, rozkładając go na troszeczkę mniejsze kwoty, tak, takich codziennych, powiedzmy, bieżących prac naprawczych.
Tak, tutaj odpowiedzią są rzeczywiście technologie cyfrowe. Mam tu na myśli tworzenie chociażby bliźniaków cyfrowych tych istniejących obiektów poprzez ich skanowanie laserowe, i modelowanie, ale modelowanie nie tylko po to, żeby właśnie zachować to dziedzictwo, zdigitalizować, ale właśnie przygotowując modele cyfrowe pod symulację działania różnych rozwiązań. Tak? Myśląc na przykład o kwestii wentylacji czy ogrzewania tychże budynków, po to, żeby dopasowywać też rozwiązania, o których wspominałem wcześniej, korzystając z odnawialnych źródeł energii, najlepiej dopasowane do budynku i też możliwości, jakie lokalizacja takiego obiektu, na jakie lokalizacja pozwala. Więc właśnie dostępność tych narzędzi cyfrowych może być tutaj dużym wsparciem, natomiast to też wymaga umiejętności wykorzystania tej technologii właśnie do takich celów, do prowadzenia analiz energetycznych takich obiektów, czy symulowania też różnych zdarzeń, które mogą występować w przyszłości. Właśnie myśląc o zrównoważonej gospodarce czy o gospodarce obiegu zamkniętego. Więc jak najbardziej, a też te narzędzia cyfrowe mogą być atrakcyjne dla młodych ludzi. To jest coś, co może przyciągać jednak do tego obszaru związanego z konserwacją zabytków. Właśnie to są te rozwiązania technologiczne i rzeczywistość wirtualna, i rzeczywistość rozszerzona, zanurzenie się, ta imersja właśnie związana z obiektami zabytkowymi. To są właśnie rozwiązania, które mogą pomóc też w kształceniu i praktyce w zakresie modernizacji budynków.
W takim razie, tak zmierzając trochę do końca naszej rozmowy, mam takie do Was wspólne pytanie na koniec. Jakie dobre praktyki, tak na dobrą sprawę, z tych różnych tematów i różnych perspektyw, o których dzisiaj rozmawialiśmy, możemy zacząć wdrażać już dziś, tak żeby zacząć, powiedzmy, budować to środowisko praktyków, tak, to środowisko przyszłych pokoleń, przyszłych ekspertów, które będzie w stanie zaadresować różne wyzwania związane z budynkami historycznymi, między innymi też właśnie przeciwdziałania ubóstwu energetycznemu.
Moim zdaniem chyba takie dobre praktyki, które gdzieś tam udaje mi się podejrzeć w miejscach, które dobrze moim zdaniem funkcjonują, też nie tylko w Polsce, to jest zawsze zaangażowanie i włączenie społeczne, tak? Czyli sprawienie, że ten temat będzie tematem ważnym dla większej ilości osób, tak? Bo jeżeli zamkniemy się w jakimś kręgu eksperckim, na jakiejkolwiek płaszczyźnie, to wydaje mi się, że po prostu postawimy takie stanowisko opozycyjne, gdzie jesteśmy my, którzy czegoś chcą i jest reszta społeczeństwa, która musi się naginać do jakichś przepisów, Tak jak jest praktycznie teraz, można powiedzieć, ta sytuacja z ochroną zabytków w Polsce, więc wydaje mi się, że wszelkie wolontariaty w miejscach zabytkowych, wszelka próba uwrażliwiania społeczeństwa na to, że te obiekty architektoniczne, krajobrazowe mają wiele różnych wartości, tak? Że nie jesteśmy w kręgu takiej zamkniętej wartości czysto historyczno-sztucznej, tylko że to są miejsca, które sprzyjają na przykład dobrostanowi, zdrowiu psychicznemu, które pozwalają się wyciszyć, które pozwalają odpoczywać, które pozwalają na kontakt z naturą właśnie, bo przecież o to też chodzi w dziedzictwie architektonicznym. Tak więc myślę, że właśnie wolontariat i druga rzecz to takie jakieś lotne szkoły rzemiosła, tak? Czyli zebranie kilku fachowców, praktyków w jakiejś dziedzinie rzemiosła i przyjazd z nimi na przykład do jakiejś wspólnoty gdzieś na wieś i pokazanie w praktyce, jak coś można robić, pokazanie, jak można właśnie za pomocą tego bieżącego utrzymania i tych napraw już w dużym stopniu jakby zmniejszać koszty eksploatacji takich budynków, a z drugiej strony zwiększać komfort. Edukacja w szkołach oczywiście. No wydaje mi się, że pierwszym takim bazowym punktem jest właśnie zaangażowanie społeczeństwa, sprawienie, żeby to nie był temat ważny dla garstki ekspertów, tylko żeby to był w ogóle temat ogólnie ważny i potrzebny.
Piotrze?
Ja bym dodał do tego właśnie jeszcze kwestię włączania młodzieży, tak myślę tutaj o wyborze też kierunków studiów, bo problemem jest to, że odsetek młodzieży, która wybiera kierunki techniczne, jest niewielki w porównaniu do tych humanistycznych, więc tutaj jest pewna praca do wykonania, jeżeli chodzi o atrakcyjność tych kierunków studiów, czy też potem pracy zawodowej, którą tacy ludzie wykonują, i można to uzyskać moim zdaniem poprzez wciąganie tych ludzi właśnie w realizację różnych projektów i też mam takie doświadczenie wśród moich znajomych osób, które uczęszczały do chociażby liceów plastycznych, tak, że one studiując teraz architekturę włączają się w te prace związane z działalnością chociażby w tym obszarze właśnie konserwacji zabytków i spotykają tam także nauczycieli, z którymi wcześniej mieli lekcje, tak, chociażby w obszarze tego kształcenia plastycznego, tak to nazwijmy. Więc tutaj zarówno projekty takie pilotażowe realizowane właśnie w ramach grantów poprzez uczelnie, pokazywanie, że Właśnie ta rewitalizacja, przekształcanie funkcji także obiektów zabytkowych może stworzyć atrakcyjną przestrzeń, tak jakby dając tym młodym ludziom czy absolwentom uczelni pewną sprawczość w wykorzystaniu zasobów, które drzemią w tych zabytkach, to właśnie atrakcyjność samego procesu związana z udostępnianiem tego, sprawianie, że jest to bardziej dostępne też dla lokalnej społeczności. Jest to taki kierunek zresztą, który też promuje Fundacja 8 Marca, ale myślę, że to jest właściwy kierunek, żeby promować właśnie tego typu działania i włączać też właśnie i społeczność, o której wspomniała moja poprzedniczka, ale też właśnie z dużym takim nastawieniem na tę młodzież, żeby właśnie młodzież widziała, że to jest kierunek, w którym mogą także się rozwijać i jest tutaj potrzeba wręcz, żeby takie działania podejmować.
Krótko mówiąc, musimy przekazywać tę wiedzę i musimy dzielić się naszymi doświadczeniami, żeby pokazać, że jest to atrakcyjna ścieżka kariery, którą można wybrać i wbrew pozorom w sektorze dziedzictwa można patrzeć, można planować swoją przyszłość. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi byli Katarzyna Sielicka oraz Piotr Nazarko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.